Stefano, może najpierw zacznę od tego, że bardzo Ci dziękujemy jako widzowie Tańca z Gwiazdami za dzisiejszy wieczór, bo była bomba.
Miło mi bardzo, bardzo miło, e, że się podobało. Nam to też dziękujemy <clears throat> za zaproszenie, że po tylu latu mogliśmy jeszcze raz przywitać parkiet, który nam dużo dało, dużo wspomnienia. I też myślę, też dużo dało jako rozwoju każdy z nas, bo właśnie z Justyną gadaliśmy, że, że teraz jesteśmy twoja twarz obok siebie jako jurorzy i że jesteśmy zupełnie dwa inne osoby niż wtedy, jak się spotkaliśmy. I dlatego zawsze ja myślę, że trzeba tańczyć ze sobą, bo najlepiej się poznamy, poczujemy w tańcu. I powiedziałem, musimy tańczyć, żeby zobaczyć, gdzie jesteśmy teraz. Ale tak, tak, tak cały czas mówiliśmy. Tak, rzuciliśmy to. No i wtedy, ponieważ jubileuszowa edycja, było dużo pomysłów z takiej osoby, które tańczyły. Ja miałem tańczyć też z Agatą Kulesz, ale niestety nie miałem czasu, bo film nakręcam. Ale też było pomysł z Justyną i no różne pomysły. I to się udało. Justyna nie była pewna, ale jednak ojej, czy nadal dam radę. I już nie ten, już nie, już nie ta forma, jak nie ta forma, <laughs> wyglądasz lepiej niż wtedy nawet.
No jakbyś, Stefano, ocenił tę formę kiedyś i teraz?
Uważam, że jest piękniejsza, lepiej wygląda. Lepiej.
Teraz byście wygrali kryształową kulę razem?
Oczy nie wiem, bo to są inne, to, to nie jest kwestia wyglądu, wygrania, nie wiem tego, ale na pewno, no mówię, co, co mi się podoba teraz jest taki rodzaj spokój, ona też ma taka tak dojrzała, tak dojrzała, w sensie tak się rozwinęła, yy, taki rozwój przy, przekonała jako osoba, jest dziesięcie i piękne, piękne, piękne jest, się słucha, tak prywatne i e, dlatego też dzisiaj też inaczej się tańczyło, ale było fajne, bardzo fajne.
Usłyszałam, że mija dwadzieścia lat, odkąd jesteś tutaj z nami w Polsce. Dlaczego zostałeś? Dlaczego tak długo? Co ci się spodobało?
Ja się zrobiłem bardzo sentymentalny ostatni rok. O, ja miałem dwadzieścia lat swoje bycia tu w Polsce i tym, nawet z tym powodem robiłem własny spektakl, żeby się dzielić ta moja wdzięczność. E, spektakl taki bardziej lekki, zabawny, ale też wzruszający. I też e, tu ten taniec z gwiazdami mi też ruszył te dwadzieścia lat, bo nagle chcesz, nie chcesz, wracasz do tego i patrzysz na to z taką ja wdzięcznością. Ja przyjechałem tutaj, ryzykowałem wtedy, miałem dwadzieścia pięć lat, to był taki ostatni dzwonek, gdzie ja mogłem jeszcze, powiedzmy, coś robić z tańcem. Ja zacząłem bardzo późno tańczyć i nie wierzyłem w sobie, że taniec może stać się moim życiem. Bo zacząłem.
A jest jakiś wiek idealny na rozpoczęcie tańca?
No, no, no tak, to, to, to jest znowu podejście, to jest mindset taki, że o, powinno się cieszyć tańczyć. Też się tego cały czas się czułem na wszystko za, za stare, bo miałem szesnaście lat, jak zaczynałem. Inne już tańczyli jako cztery, pięcioletnie. Oczywiście mają już to. No ale dobre, miałem dwadzieścia pięć lat, już tańczyłem, kochałem to ponad wszystko Byłem krawcem, miałem swoje, swoje krawcownie, robiłem ciuchy taneczne, ale potem powiedziałem, ojej, dwadzieścia pięć lat mam, jak ja będę miał czterdzieści, <laughs> wtedy myślałem, że to jest stare, jak ja będę miał czterdzieści, czy ja nadal będę tutaj krawcem? Myślę sobie, no to nie jest źle, ale nie chcę tak kończyć, chcę na razie wszystko na jedną kartę. No i ta karta, ten mój ryzyko, ta moja chęć prowadziłem do Polski, bo jedyna partnerka, która chciała, pasowało charakterne i wielu, wielu, no wielu płaszczyzn, bo to nie jest takie proste nasze, nasze środowisko, była Ewa Szabatin. A Ewa Szabatin była genialna tancerka, jest nadal, ale dał mi warunek, powiedział, słuchaj, jesteś super fajny, talentowany, ale jeżeli chcesz ze mną tańczyć, ponieważ była lepsza, dała warunek. Albo Polska, albo nic. I to było dla mnie, i to był ten moment, gdzie myślisz, no, no risk, no fun, no musisz iść, wiesz, jeżeli ty to chcesz tego, wszystko ma swoją cenę w życiu, uważam. I tak chciałem, wiesz, wszyscy byli przeciwko. Rodzina, trenerzy w Polsce, gdzie to jest, nawet tak, odradzali na maksa.
Odradzali.
Ale wiesz, to jest ten moment, że brzuch jest tak silny, ta intuicja. Teraz jak dostałem telekamerę, właśnie dziękowałem intuicji, bo ona powiedziała, idź, żeby nie żałować. Potem jak ci się nie uda, możesz wracać. No i się udało. I od tego momentu, oprócz, że wybrałem Polskę, wybrałem też siebie, z, z względem, że raz słucham swojej intuicji i od tego momentu cały czas słyszę, słucham swojej intuicji, jestem bardziej bliżej siebie, wierny się, wie, bardziej wierny siebie. Jest, jest wspaniały. dwadzieścia lat jestem naprawdę, mam szczęśliwe życie, mogę powiedzieć. Ja się realizuję, spotykam fantastycznych y, ludzi, rozwijam się, góra dół, ale, ale tak na, na wysokich falach. Więc y, być tylko wdzięcznym.